Fioletowa Malta. Czy ja tu muszę coś więcej dodawać? Fio, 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 fioletowa Malta. No w poprzednim odcinku, z tego co pamiętam, na Modernday, to nawet nie wiem, czy to była Andora, to było chyba z czternaście czy piętnaście tysięcy łapek, więc no tym razem musicie się postarać, żeby pobić rekord i żeby kolejne jakieś dziwne państwo zagościło na moim kanale. Znaczy, ja obstawiam tak trzynaście tysięcy łapek pod tym filmem, że będzie. Zobaczymy, czy pobijecie rekord. Tak czy inaczej, comment of the day. Z tego miejsca chciałbym też podziękować Pudzianiksowi, gdyż on wymyślał ze mną strategię na Maltę.
Uwaga, aż czterdzieści procent osób oglądających moje materiały nie subskrybuje mojego kanału. Byczku, nie bądź w tych czterdziestu procentach, zasubskrybuj mój kanał, aby dostawać powiadomienia o moich filmach. A jeżeli odcinek ci się podoba, pamiętaj, aby zostawić lajka. No i pamiętajcie, że na eneba kropka com możecie kupować gry, a używając kodu K R L macie trzy procent zniżki.
Mówię, zaatakuję Tunis. Nie, nie, nie. Atakujemy tutaj Montenegro, żeby sobie zrobić y, wjazd do Europy. Będzie nam potrzebne tutaj wejście do Europy, więc tym się zajmiemy. Posiadamy jakieś łodzie podwodne. No, wy sobie to obejrzycie w fajnie zmontowanym materiałku. Na mnie to tutaj czekają trzy godziny zabawy. Ale Kałach, wiesz, wiesz, ja czuję ten vibe, ale film dziesięć minut się nagrywa dziesięć minut i nikogo tutaj nie okłamiesz, prawda? Dobra, chociaż z jednej strony, jeżeli posiadam już cel, postaram się go wykorzystać tutaj na Tunisie. Miejmy nadzieję, że to jakoś wejdzie. O, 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 wylądowaliśmy, poczekajcie. Próbujemy tutaj wyzwolić. Świetnie, świetnie. I teraz spróbujemy zaatakować stolicę. Bardzo ładnie. Dobra, dla lepszego efektu zrobimy tak i dostajecie force attack jeszcze, panowie. Musicie to zdobyć. Force attack był robiony, więc dacie... Okej. O! Dobra, teraz to tylko wszystko skorować i będzie w porządku. Już straciliśmy jedną dywizję, ale jak to mówią, no życie, życie jest nowelą, nie? Mamy też tutaj jakieś zwykłe dywizje piechoty dwudziestki, ja postaram się tego porekrutować jak najwięcej, bo one tylko będą miały stać na froncie i to jest wszystko. Żarty żartami, ale musimy kontynuować naszą ekspansję. Korowanko, dzień dobry. Trzy dywizje pancerne, dzień dobry. No i powiem wam, dymki się dzieją. Brazylia wypowiada wojnę Boliwii, co ciekawe. Polska chyba ma cel na Niemcy. Albo vice versa, nie wiem, czy oni się będą prali. Dobra, to już mamy celik gotowy. Teraz drugi celik będzie szedł sobie na Chorwację, a my tutaj załatwimy już sprawy. Jak na fioletową Maltę przystało. O Boże, minus osiemdziesiąt procent, bo teren, no tak, góry. Dobra, niech ta piechotka się chociaż zacznie rozchodzić, to by było wspaniale teraz. O, super, tu sobie okrążymy dywizyjkę, a tu nasza piechota zaatakuje jeszcze herce. O, już. Ty, no to to było naprawdę szybkie, dobra. Boże, kochany, no takiego plot twista to się nie spodziewałem, moi drodzy, nie? Boom, Chorwacyjka, no i wiecie co następne będą Węgierki, no i na Węgierki to już się będzie trzeba przygotować. Wracając, tu jest jedna dywizja pancerna, która chciała nam zrobić plecy, więc najpierw musimy się zająć oczywiście tą dywizją. Lecz postanowiłem, że będziemy się przebijać tutaj na północy, ponieważ chciałbym jak najszybciej ich podzielić. Tu nam się ich udało podzielić, więc będziemy lecieć już na południe, bo te dywizje powinni mieć braki suppliesów wkrótce. Świetnie. To trzeba po prostu zrobić im tutaj dosłowne, dosłowne załamanie. Naprawdę uciążliwe jest mikrowanie fioletową Maltą. Nie no, co ty, Kałach, gadasz? To jest sama przyjemność przecież, wiesz. Bo mikrowanie Maltą to ty powinieneś sobie robić dla sportu.
O kurde, ja mam alergię na e, Modern Day'a. Naprawdę, to jest alergia. To jest już... E... Dobra, to teraz, aby wytrzymać z tymi Węgrami i tyle nam praktycznie wystarczy. Czajcie, że ja tak już naprawdę stoję chyba z pięć czy dziesięć realnego czasu minut i po prostu stoję i dosyłam tylko piechotę, która y, jest zorganizowana na północ i oni mi się wypalają na jednej prowincji i tutaj robię to samo i tylko sobie stoję, nic nie robię. Nie wiem, czołgi mi się wycofały z jakiegoś powodu, okej. To jest najciekawsza wojna, którą warto udokumentować definitywnie, nie? Staram się przebić na północ force atakiem i powiem wam tak, dobrze mi to wychodzi, czołgi wypalają ładnie, ale psych, psycha is sitting. Do, nie, dobrze, dobrze, dobrze. Teraz się tylko wybronić na północy i będzie wspaniale. Ty, super, dobrze, świetnie. Ty, przy okazji jedną dywizję na północ. Ty, no i żyć nie umierać. <laughs> Fioletowa Malta, czyli geniusz strategiczny. Kurczę, co chwilę jakieś konferencje pokojowe, już mnie to troszeczkę irytuje, nie? O, i się trzeba cofać teraz, wszystko trzeba wysłać na północ, bo będzie tutaj kichawa. Dobra, czyli oni nie mają suppliesów, tak? No oczywiście, że tak, low supply, dzień dobry. Czyli teraz jesteśmy praktycznie na tym samym wózku, jedziemy Węgier. Dobra, ej, to oni tutaj łapią attrition, tutaj już ich dywizje schodzą. Dobra, to już będzie to, moi drodzy, udało nam się. Uch, jedna z najcięższych wojen tej wojny. A mam dominację powietrzną nad Węgrami. Moimi trzydziestoma samolotami. <laughs> Ty, bo oni mi ze stolicy wyjeżdżają. Czy to jest sen? Ty, to jest chyba modern dayowski sen. Dobra, teraz trzeba to tylko wszystko pokorować, co węgierskie. Co to w ogóle jest? Alpejska Republika? Co? Wiecie co, tak szczerze, zamiast się męczyć ze Słowacją, Rumunią, w ogóle Jugosławią i Serbią i Hurdur, Macedonią, muszę podbić te kraje, żeby ruszyć dopiero w Afrykę, nie? I żeby coś się zaczęło dziać, to ja sobie po prostu przewinę, bo nie ma sensu, żebym tego nagrywał, jak mikruję swoją dywizją pancerną z dywizją rumuńską i tańczymy na tym froncie. Raz z tej, raz z tej. To nie jest ciekawe, więc ja to po prostu przewinę. Ale Kałach, wiesz, wiesz, jak ty tak tańczysz z tymi dywizjami, to spalasz kalorie, prawda? Zrobiłem sobie cel na Libię i moi drodzy, tak rozbudowuję Maltę przemysłowo. Eee, nareszcie produkujemy samoloty, jesteśmy zadymiarzami tibijskimi wręcz, więc mogę wjechać teraz bez problemu w Libię. Mal- maltańskie dywizje pancerne muszą zwyciężyć. Proszę, poddajcie się, Libijczycy, poddajcie się Malcie, poddajcie się wyrokowi Wysokiej Malty. Boże, oni mnie atakują jak szarańcze, ludzie. Spokojnie. Ty też kontrujesz, ty też kontrujesz. No to powinno na nich wystarczyć w zupełności, ale puszczę jedną dywizję na Bengazi, zobaczymy, co tu się jeszcze wydarzy ciekawego. O, nareszcie robimy ostatni cel. Skoro jestem, to wchodzę na Closed Economy, świetnie. No i nareszcie nie będę musiał tyle amelinium sprowadzać. Dobra, mój jeden czołg podąża do Bengazi. Mam nadzieję, że tam dojedziesz szybko, mój kolego drogi. Boże, jeszcze Tobruk, naprawdę jedź. Witam cię bardzo serdecznie w moim gronie. No niestety tutaj tego nie zaatakuję, bo to jest zbyt silne z U S A we frakcji, to już jest nie do ruszenia. No i szczerze wam powiem, to chyba będzie pierwszy odcinek, w którym nie będę szedł do Afryki po surowce. Nawet nie wiem, po co tę Libię podbiłem. Dobra, moi drodzy, wiksa jest taka, że w ogóle Rosja jest monarchistyczna, to też się zdziwiłem. I w ogóle nie ma Ukrainy i tylko jest Kingdom of Scythia. Dołączyłem do nich do frakcji tylko i wyłącznie po to, że jak wypowiem wojnę Polsce, to chciałbym, żeby Polska trzymała jednostki też na ich granicy. Jak to mówią, tak to mówią, ale YOLO. YOLO cztery dwa zero, Malta, Blancior, Gigancior. Wjeżdżajcie, bo musicie zdobyć suppliesy. Powiem wam, że moja piechota sobie lepiej radzi w niektórych miejscach niż moje czołgi. Może dlatego, że zrobiłem stack czołgów w Jednym miejscu i one po prostu... Dobra, wiecie co? Ja te czołgi może wycofam, bo one suppliesy tylko żro. No i to mi się podoba. Dobra, ta piechota sobie powinna poradzić, tak mi się wydaje. Powiem tak, olać tę infrastrukturę, same porty i fabryki cywilne, jedziemy z nimi. Boże, tu Ukraińcy przyszli, Ruscy tu przyszli, o mój Boż, o mój Boż. Ty, Ukraińcy w ogóle, ty czekaj, czy oni mogą... O, The Duchy of Malta has called. No i świetnie, i teraz Ukraińcy za mnie wygrają wojnę, wysłużymy się nimi. Z Kaliningradu rusza cała rosyjska armia, w period oczywiście, a my sobie wchodzimy na gotowe do Warszawki. Czy sądziliście kiedyś, że dywizje piechoty malciańskie będą zdobywały Warszawę? Nie? No to słabe macie informacje od wujka, bo właśnie zdobyły Warszawę. Boże, nie bombardujcie mi nuklearnie Polski. Rosjo, czy ty się... Że ja Polski podbijać nie będę. Polska zostaje moim papetem, Polsko najwspanialsza, najlepsza, pamiętaj. Ty, co jest? Czemu mam wojnę z Niemcami? Halo? The Holy Roman has called the Socialist Union of Belgium as our enemy as Holy Roman Maltese War. No, powiem tak, no, sami tego chcieliście, nie? No, właśnie o tym mówię. Sami tego chcieliście. Ja nie chciałem żadnych walk nigdy w życiu. Sądzę, że moja piechota sobie bez problemu z nimi da radę. Ja tutaj zostawię tylko i wyłącznie ruskich i Ukraińców na granicy, żeby mnie bronili tu na południu. A my to sobie troszeczkę polatamy nad Berlinkiem. Wszystkie siły nad Berlin. E, my tutaj się będziemy po prostu pchać na masę i to sądzę, że nam wystarczy. O Boże, te badania cholerne. Ale z tego co widzę, to te Niemcy nie mają się tutaj czym popisywać. Mają dosyć potężną armię. Czołgi mają modele Panther, ale tak będąc z wami całkowicie szczery, to ja tutaj naprawdę nie mam z czego robić shotów, bo to jest takie tylko takie bezmózgie odpalenie planu na agresywnym i te dywizje mają lecieć do przodu i to jest wszystko. Tutaj nie ma żadnej filozofii, żadnego mikrowania. Na Węgrzech to była wojna i to rozumiem, nie? Tam, tam była walka o każdą ziemię, ale no tutaj to sami widzicie, co się dzieje z Niemcami. No wystarczy ich po prostu puszować, ustawiłem tylko lotnictwo i sobie czekam, nie? Tak z boku na to patrząc, no to szanuję bardzo mocno Iran. Zobaczcie, Iran jest w stanie wojny tutaj z całym światem. U S A to praktycznie zaorało i Anglików, i Włochów, a Iran sobie podbił Afganistan na chillku tutaj, wiesz, broni się przed Irakiem, przed Kurdystanem, tutaj takie śmiechy, chichy, wiesz. Baptized in fire, Malta to one. No i wiecie co, tutaj leci ostry push razem z ruskimi i z Polakami, jedziemy przez nich po prostu. Ruscy tu się jeszcze w Benelux próbują desantować. Um, upadek Niemiec jest nieunikniony, nie? To już możemy sobie jasno powiedzieć. O, Nicaragua. The Reactionary Party in Nicaragua has been put in... Holy Roman has capitulated. Dostaliśmy w cholerę sprzętu. No to tak, moi drodzy, Królestwo Polskie powinno rządzić całym Holy Roman Empire. Teraz taka luźna gadka trochę, maksymalnie minutę, dwie, jak możecie mnie posłuchać. Ja się zastanawiałem, jak nagrać tę Maltę i się zastanawiam, kurde, czyżby tu tak, wiesz, cyk, pyk, Afryka, surowce, później standardzik i mój wspierający do mnie pisze wtedy, ty, byczku, ty nie musisz iść wcale po surowce do Afryki, wystarczy, że zajmiesz Bałkany, rozbudujesz je przez godzinkę i będziesz mógł robić World Conquest. A ja mówię, dziękuję, byczku. On do mnie masnął, no i wiesz, ogólnie fajnie się stało, nie? I teraz muszę naprawić pół Europy, bo niestety mój sojusznik ją zbombardował atomowo. Powiem wam, że Noxium Velium takim gównianym modem nie jest. Jeszcze są gówniańsze mody, na przykład ten prawdziwy Modernday, którego teraz zrobili. O Jezus, jaka to jest tragedia. Powiem wam szczerze, że wolałbym grać naprawdę czerwono-turkusową jedną prowincją Bułgarii, niż grać na tym nowym Modern Dayu. Ten Noxium Velium to jest naprawdę na, naj, najlepsiejszy. To jest po prostu śmiechens of the Wartens. I dokładnie tak, bo to nie jest śmiechu warte, tylko to jest warte śmiechu, że oni zmerdżowali te Modern Daye i wyszło taka kupa, w którą się nie da grać. Nasze pokolenie ogląda Maltę. Nasze pokolenie chce zmienić coś. Każde pokolenie upada na Malcie, a nasze nie. Nie, to właśnie udowadnia, jak przyjemnie się nagrywa materiały na Noxium Velium i czeka się na cele. Wasz wujek zawsze mówi, że się mylę, ale choć gdyby jeden wujek zaśpiewał dla mnie serenadę, że zabiorę cię właśnie tam, gdzie nie ma Modern Day'a i Hearts of Iron naj, najlepiej. To by było przewspaniale. Justification for conquering Corsica of for Duchy of Malta is finished. Wszędzie czerwono, zaraz będzie y, zielono, ponieważ Francja zostanie unicestwiona. Ty, nie no, nie świruj, beczku. Francja dołączyła do czego? Francja dołączyła do Chin. Już to widzę, jak biegnę z Europy Chiny podbijać Maltą. Dobra, to będzie przejechane, ale z tego co widzę, to po prostu Francja się nawet sama nie spodziewa, że tu jest taka zadymka. Ja naprawdę nie sądziłem, że ramię w ramię Malta, Polska, Ukraina i Rosja będą podbijały Francję, gdy Chiny wbijają się w tył Rosji, a Sudan atakuje Maltę w Afryce, nie? To jest scenariusz naprawdę nie do wymyślenia i nie do napisania przez nikogo. Puszowanie botów na Modern Dayu, część sześćdziesiąta dziewiąta. W ogóle dziwne tutaj wojny wyszły, bo jestem w wojnie z Francją, z Gwineą, z Kanadą, Mauretanią, Kongo, Koromosem, Madagaskarem, Mauritasem, Haiti, Gabon, Democratic. No i teraz ktoś wytnie, jak czytam te państwa i doda Iwonom, tak, jestem Kałach, nagram te państwa i tą listę, nie? To... <laughs> Nie no, to powiedziałem, to będą na K R L tego nie wolno wrzucać, bo nie wolno takich rzeczy robić, bo to jest wtedy niefajne. Francja to już klęka, nie? To jest taka dobitka jakby. Ty, Włochy wyzwolone? Aha, Włochy marionetką U S A. Mołdowi... Mołdawia wypowiedziała wojnę Transnistrii. Nie, to jest niemożliwe. Mołdawia dołączyła do A E D U, czyli Mołdawia jest moim wrogiem teraz i Transnistria dołączy do C S T O, do nas, tak? Nie no, ja pamiętam, jak tą małą republiką Transnistrią podbijałem Mołdawię na samym starcie, Jezus, i w ogóle Rumunia później. O Boże, to były czasy. O, i teraz Mołdawia. No to chyba Republika City zniszczy Mołdawię teraz. Francja kapituluje? Ej, ja mam konferencję pokojową, jak Francja skapitulowała, co? Co tu się dzieje w ogóle? Dlaczego mogę Kanadę spaptować? Bu? Panowie, panowie, to musi być upadek część trzecia tutaj. Ja mogę tutaj do U S A wysłać dywizję i je podbić, ale czy to mi się opłaca? Nie mam psychy. Naprawdę nie mam psychy, żeby się bić z Chinami na Syberii. Tyle mi wystarczy. Fioletowa Malta osiągnęła tak wiele. Zdobyła Tunezję, zdobyła całą Europę. A, no i moglibyście już skończyć z wymyślaniem państw. Wszyscy wiemy, że czternaście tysięcy polubień tu nie wbijecie na następne, więc nie ośmieszajmy się. Idźmy dalej. Yy, może zagram Niemcami na roadzie teraz, co o tym sądzicie? Sądzę, że to wystarczy. Ja wam dziękuję za uwagę i do następnego epizodu.